Powiem ci tak, z dźwiękiem słuchałem to, ta dziewczyna wielokrotnie prosi, nie nagrywajcie mnie. I ty powiedziałeś, że ty w tym filmie nie występowałeś, Adrian.
O.
Że nie ma z tym filmem nic wspólnego. A tak się stało, że one mi ten film wykopały.
No.
I go mam na telefonie. I ty tam, Adrian, występujesz. Ty, Filip Zabielski i trzecia osoba. Trzecia osoba nie jest influencerem. I faktycznie jest dziewczyna, dziewczyna tego, te, tego nie nagrywa. Nakłamałeś mi w moim programie i bardzo mnie to wkurwiło.
Mm. Przestań.
No jak przestań? Mam ten kurwa film w telefonie.
No to pokaż.
Mogę ci pokazać.
To pokaż.
Nie ma kurwa sprawy.
Ej, to, to jest film, na którym ktoś zapina typiarę, a wy sobie to pokazujecie?
Ale ja pokażę tylko mu, że to mam.
A dlaczego ty to oglądasz? <laughs> Pojebane to jest, jebany internet, ja się wypisuję z tego.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jak ja wejdę.
To jest chore.
Szachmat, kurwa.
Tylko wyciszę głos.
Pokaż.
I pałę Polaka oglądają.
<laughs> My jesteśmy w porządku.
Nie!
Masz filmiki jakiegoś rucha?
To jest Filip. Tego tego
Ja też nie, ja
<laughs>
nie znam.
też nie.
Ostatnio taki... Dobra, nieważne. Ale,
Nie no, aż tak chyba krucho z zasięgami nie jest.
To jesteś ty, słychać twój głos, widać twoją twarz. Mam jeszcze tam jakiś drugi materiał.
ale, ale klamę ma.
Więc film się odnalazł, ale...
Poka pokaźny gigant.
No dobra, Polak, ale powiedz, dlaczego mi naściemiałeś?
Siedź na ciebie.
No, że tam nie występujesz.
Nie, to przestań, kurwa. Co?
No kurwa co? No ci pokazałem kurwa ten film, a ty mówisz...
Ja nie patrzyłem.
Pokaźny gigant.
Widzisz kurwa, nic w internecie nie ginie, nie? Ale powiem ci, co mnie, co mnie ubolało, nie? Bo pojechałem do ciebie, wierząc, że ty mi powiesz prawdę. I ty mówisz, dziewczyna nagrywała, ja nie występowałem.
No.
Faktycznie taki film był, ale ja nie występowałem. A tak naprawdę to ty tam grasz, grasz główną rolę.